Wysokie ceny paliwa dają się we znaki wszystkim kierowcom, szczególnie teraz, gdy ceny w sklepach przyprawiają nas o dreszcze. Szukamy oszczędności we wszystkim. Dziś przedstawimy Wam kilka sposobów, dzięki którym zaoszczędzicie choć kilka złotych. Odpowiednio zmieniaj biegi. To jedna z głównych zasad ekonomicznej jazdy. Wyższy bieg włącz najpóźniej po osiągnięciu dwóch i pół tysiąca obrotów w silniku benzynowym i dwóch tysięcy obrotów przy dieslu. Stosuj spokojną jazdę. Gdy ciągle przyspieszasz i zwalniasz, znacząco zwiększa się zużycie paliwa. Staraj się jeździć jednostajnym tempem i unikaj gwałtownego przyspieszania czy hamowania. Przewiduj jazdę po mieście. Staraj się myśleć o dwa kroki do przodu. Pozwoli ci to uniknąć gwałtownego hamowania przed skrzyżowaniem lub gwałtownego przyspieszenia. Hamuj silnikiem. Dzięki temu oszczędzisz nie tylko paliwo, ale też klocki hamulcowe. Gdy widzimy z daleka, że światło zmienia się na czerwone, warto zdjąć nogę z gazu. Zadbaj o opony. Utrzymuj zalecane ciśnienie w oponach, ponieważ każda różnica, nawet z pozoru niewielka, przyczynia się do większego spalania. Co więcej, niskie ciśnienie przyspieszy zużycie bieżnika, czyli będziemy mieć kolejny wydatek. Opróżnij bagażnik. Wyciągnij z niego wszystkie niepotrzebne rzeczy, które wozisz od dawna. Lżejszy samochód spali mniej paliwa. Dbaj o wszystkie elementy. Tak jak wszystko, pewne elementy w samochodzie też ulegają zużyciu. Chodzi między innymi o olej silnikowy, świece czy filtry powietrza. Coś, co działa mniej wydajnie, często zwiększa spalanie.